No więc witam was wszystkich bardzo serdecznie w serii, no w kolejnym odcinku z Minecrafta. Trochę tam tnie, ale to nic. To jest już pierwsza ściana naszego domku. Cześć, tata.
Wyraźnie mów, jak nagrywasz.
Wyraźnie mówię.
No nie
Bardzo. Tu dużo czasu mi zajęło, żeby wyrównać ten teren, pościnać wszystkie drzewa, na budowę domku, ale no dalej mam chrypkę. Granitem? Nie, ziemią. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Mam siekierę. Mam jeszcze kamienne itemki. Mówiłem, że zacznę jakąś budowę domku. Znaczy nie mówiłem, ale tam chciałem, bo zwykle poza odcinkami się robi, tak buduję domek, takie nudniejsze rzeczy się robi poza odcinkiem, nie na odcinku bardziej, dlatego wiecie. Dobrze. To łochę będę smarał, bo jestem chory. Jak już mówiłem, prawda? O, teraz będzie dobrze, bo oddaliłem mikrofon od buzi. Nie będzie takiego szmeru. O, patrzcie, trzcina mi urosła. Tak. I teraz trzeba będzie... Planuję ten domek prawie w całości zrobić właśnie z takiego ciemnego drewna, bo tam... O, tam mam taki las, widzieli? O, tam. I tam jeszcze było. Do końca, do końca. Czekajcie, idę się wysmarać, nie będzie cięcia, bo jeszcze nie umiem. Ale przecież nie mamy planów na odcinek budować dom, prawda? Ale tu jeszcze trochę dobudujemy, żeby to miało już jakieś ręce i nogi, nie? Miało już jakiś kształt, jakoś wyglądało. Dobra. Dobrze, także dzisiaj wybieramy się do cave'a nakopać żelaza. Tak, i tyle musimy tylko odpowiedni znaleźć. Albo sami wykopać. To widzicie, moja trzcina. Tam posadziłem. Haha. Tak, tak, tak. Tu róże do ozdoby domku w końcowym etapie. Cały etap będzie dekoracyjny. Będą mody, nie muszę nawet ich wgrywać, bo już je mam, tylko że wyłączyłem. Ale przecież cave'a nie znajdziemy skacząc po drzewach i zużywając serduszek, spadając z nich, prawda? Ale dobra. Wspomniałem o stoperze, znowu.
Teraz będę musiał iść po telefon, żeby włączyć sobie stoper, a nie, na następny odcinek dopiero. I wy to oglądacie, powiedzmy, no w ten, na drugi dzień jak to nagrywam. Albo nawet na pierwszy, nie wiem jeszcze. Jeden odcinek ze strzelanki Call of Duty mi się już wrzuca. Królik. O, jaki fajny królik. Na moich modach są jeszcze zające, a to są króliki. Takie małe, słodkie zające. Takie fajne, krótkołukie takie. Sobie aż ja kiedyś nagrywałem, czy chciałem nagrać Minecraft, zrobiłem sobie... O, mamy cave'a. Zrobiłem sobie... Nie, nie tak. Zrobiłem sobie, no... Odbiłem dwa króliczki, o. O, żelazo. Na samym wejściu do cave'a. Wiecie, że Minecraft kiedyś nie był Minecraftem? Kiedyś Minecraft się nazywał Cave World. Coś takiego. A kiedyś creeperów nawet... No, fajny cave. Kiedyś nawet nie było ani jednego creepera. Były tylko świnki. Znaczy, creeper to jest błąd kodowania świnki. Ogólnie. A czemu nam tu nie spada jedzenie? To dlatego, że mam pitchfura. Pitchfula. Pitchfura. Co ja gadam? Ja mam Minecrafta po polsku. Pokojowy.
Nie, ten makaron się wczoraj wali.
Deski. Ko.
Dałeś mi go wczoraj, to dzisiaj on się już nie nadaje.
Musimy wracać, bo ja zapomniałem mój... Miałem zrobić zapisywanie ekranu i tego nie zrobiłem, to sobie nie poszukamy żelaza.
Nie zadbałeś o mnie, to dzisiaj on się już nie nadaje.
Tam jest chyba domek. Gdzie? Nawet nie sprawdzałem kordów mojego domku. Na pewno musimy iść na plus. Czy nie, że jak jest minus, to ma się zwiększać tam gdzieś. To ma być równe przynajmniej. To ma się zmniejszać. Dobrze, dobrze idziemy. Bardzo dobrze idziemy. Na minus był mój domek, pamiętam. Jakby co, to poproszę Oskara, żeby mi go znalazł.
Więcej parówek jak mama jedła.
Czekajcie.
No co, kuńka?
O, to był blisko gdzieś.
Tak, wczoraj się nauczyła zbierać parę.
Nie. Myślałem, że już bagna. Na bagnach przecież.
Co?
Sprawdzał?
Nie, nie
To było na bagnach obok morza. O kurde, jakie creepy dźwięki. Jak ja nienawidzę Minecrafcie tych dźwięków. Ej, mój domek jest gdzieś tutaj. Nie. Poza odcinkiem będę musiał poprosić Oskara, żeby... Kurde. Poza odcinkiem muszę poprosić mojego brata Oskara, żeby nam zrobił jakieś zapisywanie ekranu. Nie, to nie mógł być zombie, jak ja gram na Peacefulu. Szybałem, że to zombie. No what the hell. No what the hell, no co się dzieje? Co? Dobrze, że nie gram na innym trybie gry niż na Peacefulu, na Survivalu zazwyczaj, bo to by było chore, jakbym tu chodził tak po nocy z moimi modami włączonymi. To by 5 sekund nie przetrwał chyba. A jak tak sobie idziemy, to mogę powiedzieć coś na moich modach. Na moich modach mniej więcej są tak. A skorpiony, z których można zrobić w sumie fajne zbroje. Najbardziej mi się podoba zbroja z cave'owego skorpiona, bo ona dalej daje nam widzenie w ciemności i na nieskończoność czasu. O, i miecz do netherowego chyba skorpiona, tak? Jest też bardzo... O, to jest nasz domek. Jest bardzo, bardzo fajny, bo on podpala. Nawet bez enchantu. A da się enchantować te zbrojki i tę resztę całą. Wszystko. Czy ja włączyłem caps locka? Nie, ja wyłączyłem caps locka, bo chyba miałem włączonego. No więc żelazo jakieś tam znaleźliśmy, ale domek prawie nam udało się zgubić. To tak dziwnie wygląda. A nie, bo idziemy pod skosem. Myślałem, że my idziemy prosto na domek. No. No myślałem, że to zombie, a to było... Jak zbuduję domek i będę miał przynajmniej żelazne itemy. Jeden złoty mieczyk. To włączę przynajmniej na... To włączę na harda wtedy chyba. Nie, na normal, bo na hardzie za szybko spada jedzonko. Czy ja tego nie widziałem? Przecież ja mogę sobie zrobić domek z cegieł. Bo tam jest glina. Patrzcie, trzcina mi już urosła. Zaraz będę zbierał. Zbiorę to, bo to ja chcę mieć takie duże szyby na dwa, nie na jeden. Dobrze, tak, dobrze. Jeszcze tutaj jedno. Tak, dobrze.
A będzie seria z CS-a. Tak, będzie. Tak, no miecza mi już starczy, ale wolę najpierw sobie kilof chyba jakiś ogarnąć. Chociaż nie wiem. Zbierać czy nie zbierać? Nie, dobra, na razie nie, a dobra. O, tu mam jeszcze trzcinę. Byłbym zapomniał. Tu sobie posadzimy ją w takim rządku. Będzie nam rosnąć trzcina. Ja tą wodę stąd będę zabierał i powiększę sobie tu jakieś podwórko. A w sumie? Nie, dobra, będę zabierał. Czekajcie, bo mam zagwozdkę co zrobić. Czy iść po ten kamień, czy nie iść po ten kamień. Dobra, wiecie, pójdę od razu sobie gliny trochę wykopię. A po co mi jeden kamień? Bo chcę łopatę. I po to mi łopata, żeby sobie gliny wykopać, a potem mi glinę, żeby sobie cegły skraftować. Znaczy, nie o to, że skraftować, tylko... Gdzie ten kamień? Tak. Potem mi glina. Gliny się trzeba przepalić w piecu, wtedy otrzymujemy cegły. Z tych cegieł, z 4 takich cegłówek można skraftować już dużą cegłę. A z gliny wypada kilka tych glin, dlatego nie ma większego problemu z tym, prawdaż?
A idź ty
Potrzeba aż ponad stak tych cegieł, ażeby zrobić netherowe cegły, takie jak są z tych świątyń, takich gdzie blaze są i te mroczne szkielety. To trzeba tam zabrać netherrack w netherze po prostu, przepalić, tak dobrze słyszycie, netherrack i otrzymujemy netherową sztabkę. I potem tą sztabkę trzeba zrobić tak samo jak cegłę i będzie cegła netherowa. O, ponad stak już mamy takiego, no, gliny. Kleju takiego jakby. Tak. Węgla. Ej, gdzie mój węgiel? A, dobra, węgla mam nawet sporo, bo... Nie aż tak dużo, ale węgla mam nawet sporo, gdyż... Tak. Węgla mam sporo, bo raz znalazłem duże, duże węgla. O, i tu był ślad, że ja tego nie znalazłem takiego prostego, tylko to dobudowałem. A na moich modach, zapomniałem powiedzieć, są duchy ogniowe i zwykłe, są wilkołaki, które z diaksowego miecza padają na 14 hitów, ale to już w poprzednim odcinku mówiłem.
Są rekiny, są piranie, między innymi są krokodyle, komodo dragony, czyli taki smoki z Komodo, czyli takie jakby dragon z Komodo. No było kiedyś te, no jest takie zwierzę bardzo groźne właśnie tam w Komodo, które zabiło raz turystę, który się zgubił, nie? Bo to jest drapieżne i zatruwające do tego w Minecrafcie. A my już musimy kończyć zara. To.
Gwiazdeczkę dostałem. Za zabicie wroga ostatnim nabojem.
No, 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 no. Oskar mi przyszedł do pokoju i gada o CS-ie.
Miałem snapik 5-1, ale się mapa skończyła.
No.
Jednego teraz zaciupałem tym granatem.
A w co grałeś? Znaczy, no...
Na uproszczonym. Na nuku.
O, dobra. Aha, dobra, no mi... A, dobra. Ja wolę na Daście i na Mirage'u.
No tylko mnie nie
Deszczyk! To my już się musimy żegnać. Dobra, żegnam się już z wami. Pa, pa.
No, nie fajno.